Czego modowego możemy się nauczyć od sportowców? Dużo więcej, niż się wydaje. Moda w sporcie to balans między tym, co działa, a tym, co wyraża. Stroje muszą być funkcjonalne, ale sportowcy często dodają czegoś swojego, unikalnego. Pierwszym przykładem jest Serena Williams, której stroje zawsze krzyczą „to ja”. Mamy też Davida Beckhama, który uczynił modę częścią swojego wizerunku. Eksperymentował z fryzurami, z biżuterią, a ostatnio przypominał nam, że to nie jest sprawka Victorii, tylko jego samego.
To be honest, people always thought that Victoria had a big influence over what I was wearing. I just loved fashion.
To nie tylko sport, ale też ekspresja siebie. W Polsce mamy na przykład Ewę Swobodę, jej charakterystyczne tatuaże i paznokcie.
Fajnie się czuję.
Mamy też Alicję Winiarz i jej fryzury, które podbijają stadion, Sha'Carri Richardson, jej kolorowe peruki i paznokcie inspirowane babcią.
I actually got into nails because of my grandmother.
Dennis Rodman, zawodnik NBA,
I think I'm the first guy to ever have piercings in the NBA.
pionier gender bending w sporcie. Mamy tu dużo kobiecej energii, dużo makijaży, kolorowych włosów. Funkcja i wyrażanie siebie to dokładnie to, czego nasz styl potrzebuje na co dzień. Nawet jeśli mamy uniform, to nie musi nas powstrzymywać w wyrażaniu siebie.
A little cat suit. It makes me run faster and jump higher. It's a really successful design. It's really sexy, so I like it.
A pytanie do Igi o koraliki we włosach, absurdalne samo w sobie, ale sprowadzało się do jeszcze czegoś. Czy ona chce być jak ktoś, a konkretnie jak Serena, która koraliki nosiła.
It all began with the beads.
Bycie widocznym jest fajne, ale bycie sobą jest jeszcze fajniejsze. Który sportowiec jest dla Was inspiracją modową? Dajcie znać w komentarzu, jestem mega ciekawa.